To, co lekko mnie przeraża, to mała skłonność ograniczania wydatków budżetu, a raczej skłonność szukania coraz większej ilości pieniędzy na wydatki centralne, te sterowane przez biurokrację. I tu podwyższanie podatków, chociaż jak na zapowiedzi lewicy jest to dość umiarkowane podwyższanie podatków, ale na pewno może się źle odbić na kondycji głównie małych i średnich przedsiębiorstw prywatnych. Myślę, że brakuje trochę tej wrażliwości, którą akurat liberałowie posiadali, na takie myślenie, co zrobić i takiego wysiłku, determinacji, żeby robić wszystko, żeby raczej obniżać skalę opodatkowania, niż podwyższać podatki, bo to jest najprostszy numer. Każdego stać na to, żeby ściągnąć od ludzi pieniądze. Dużo ważniejszym pomysłem byłoby nie zubażać państwa, ale nie ściągać od ludzi pieniędzy.
Naczelną zasadą polityki finansowej mojego rządu będzie w związku z tym stopniowe obniżanie podatków i innych danin publicznych. Dotyczy to i musi dotyczyć wszystkich. I tych mniej zamożnych, i tych bogatszych. Wszyscy mają prawo do tego, aby państwo przyjęło wreszcie kierunek na obniżanie podatków i danin publicznych. Będziemy prowadzili tę politykę rozważnie. To musi być rozważny marsz. Ale chcę, aby to był marsz zawsze w jednym kierunku. Zawsze w kierunku niższych podatków i zawsze w kierunku rezygnacji z nadmiernych, często zbędnych danin publicznych, jakie obywatel płaci na rzecz administracji.
Dzisiaj w Polsce już nie ma przestrzeni na jakąś rewolucję podatkową. To jest mit. My nie jesteśmy w stanie radykalnie obniżyć podatków, bo musielibyśmy wtedy naprawdę zredukować do jakiegoś absurdalnego minimum właśnie te usługi państwa czy świadczenia społeczne. One w Polsce i tak są niskie. Ostatnie moje dyskusje, dla mnie też bardzo trudne i bolesne, z niepełnosprawnymi, ich opiekunami, pokazują, jak dużo grup jeszcze jest może nie zostawionych samym sobie, ale pozbawionych naprawdę szansy na godne przeżycie bardzo trudnego życia. I dlatego wiem, że ludzie woleliby usłyszeć od premiera polskiego rządu, tak, tak, niedługo będą możliwie niskie podatki. Ale ja uczciwie powiem, że raczej tutaj dużego pola do manewru nie ma, natomiast chcielibyśmy raczej ciągle poprawiać jakość usług, jakie państwo daje obywatelom.
Kto tego nie rozumie, niech się nie zabiera za rządzenie. Kto tego nie rozumie, niech się nie zabiera za rządzenie.